Witam, dziś będę prezentował lokomotywę RegioJet, czyli Skoda, seria Rady, seria trzysta sześćdziesiąt trzy, Rady, Skoda. Kupiłem sobie lokomotywkę, tak jak mówiłem, B R dwieście osiemnaście Lima, ale trafiła mi się dwieście szesnaście, a z tego co się dowiedziałem od kolegi, że B R dwieście szesnaście, B R dwieście piętnaście, B R dwieście siedemnaście, B R dwieście osiemnaście są te same lokomotywy, tylko mają inną numerację, tam trochę na dachach jest różnica, ale to one są te same. I właśnie taką lokomotywę kupiłem sobie u Tomasza Gryfina. To jest B R dwieście szesnaście zero jedenaście siedem. Oczywiście zanim okleiny, zrobiłem okleinę RegioJet kartonową, ja w ogóle nie musiałem tej budy w ogóle wywalać, ponieważ okleina kartonowa, budę miałem sklejoną, po prostu kartonową budę nałożyłem sobie na tą B R dwieście szesnaście, żeby spróbować w ogóle, żeby ją w ogóle spróbować, czy będzie pasowała. No powiem wam, że no pasuje, ale B R dwieście osiemnaście Pico jest troszkę minimalnie dłuższa niż B R dwieście osiemnaście Lima. To w ogóle zauważyłem wcześniej, bo mam B R dwieście osiemnaście Lima i Pico. Tutaj są moje B R dwieście osiemnaście Lima, znaczy Pico, ten jest tu czerwony, ten biało-czarny Pico Marklin to jest Mechano, ten kolorowy jest Lima i tam jest Pico, no i ten Lima jest ze wszystkich taki trochę najmniejszy. Wydrukowałem sobie też, ja już pokazywałem wcześniej, trochę tak historii o RegioJet, jakie typy wagonów, bo mnie to interesowało. Tutaj mamy pokazana seria sto sześćdziesiąt dwa, sto dziewięćdziesiąt trzy, siedemset dwadzieścia jeden, a tutaj mamy wydanie czeskie wydawnictwa BESTR, model kartonowy, Lokomotywa Rady, seria trzysta sześćdziesiąt trzy. No chciałem sobie o niej trochę więcej dowiedzieć, o tej lokomotywie. To sobie wydrukowałem też właśnie Skoda sześćdziesiąt dziewięć S, seria trzysta sześćdziesiąt trzy. I tu też pisze S czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć jeden. Tu mamy właśnie o seria trzysta sześćdziesiąt trzy, ale to jest zwana Skoda.
I ja sobie to wydrukowałem, żeby trochę, trochę sobie o tym poczytać. To ciekawe to jest, bo to jest Skoda sześćdziesiąt dziewięć E, seria trzysta sześćdziesiąt trzy. Ale to jest ta właśnie Skoda. Mam ją w malowaniu RegioJet. I po nałożeniu tak wygląda. Ale tu mam trochę burdel. Po prostu muszę nadgonić z robotą, bo do świąt muszę ten moduł skończyć. Teraz buduję ten domek, także muszę zapierdzielać i do świąt muszę to zanieść przed świętami jeszcze do piwnicy, dlatego że przyjeżdżałem tutaj żonka z pieskami, po nią jadę, bo na święta tutaj zawsze Wielkanocy jest żonka u mnie w Murowie, bo idziemy do kościółka na wartę i adorację przy Bożym Grobie. I tak wygląda wydawnictwo BESTR, model kartonowy. Oczywiście pantografy zostawiłem sobie kartonowe, oryginalne, dlatego że ja się nie bawię w żadne tam wycinanki, a czy wycinanki, no lutowanie yy, z drucików, bo nie potrafię, w ogóle nie mam, nie mam czasu się drucikami bawić, kombinować, prostować. To sobie zostawiłem. Czyli tak zrobiłem lepiej niż yy, na modelu kartonowym, bo na modelu kartonowym yy, w ogóle jest pantograf w ogóle nie wycinany, jest tak w całości zrobiony, taki o, prostokącik, a ja boki wyciąłem i tutaj taki cienki pręcik sobie zostawiłem, tak powinno być. Jedynie środko, środka bałem się wyciąć, bo zbyt cienkie to jest, nie? I tak się prezentuje moja lokomotywa. Yy, oczywiście to obudowa dwieście szesnaście jest w środku, zaklejona i mamy lokomotywę do składu RegioJet, lokomotywa Lima. Zanim okleinę dałem, to próbowałem, czy uciągnie mi te cztery wagony. Wiadomo, że wagony mam z balastem, są ciężkie, cięższe niż oryginalne, ale z początku nie dawał, miał problem lokomotywa. To po, rozebrałem obudowę, żeby dociążyć i tu, tu jest taka duża nakrętka, jak ten wózek, wózek jest jezdny, to na styki, tak żeby się mieściła taka nakrętka na całej długości, taka wielka. Później kolejna nakrętka jest tutaj do góry nad nakrętką. Tutaj jest taka nakrętka w pionie i tutaj też nakrętka jest duża, taka wielka, także jest bardzo ciężka teraz, dociążona i dużo lepiej jeździ niż przedtem. I lokomotywa jest na torach ze spiętym składem RegioJet. Tutaj zrobiłem taki mały manewr i pozamieniałem wózki wszystkie.
Tutaj dałem wózki z tych moich zielonych Eaglemos oryginalnych, bo tutaj miałem w tych wagonach wymienione koła na koła metalowe pikowskie. To, były, to są też piko plastikowe, a resztę są metalowe pikowskie. Po prostu, żeby miał lepsze funkcje jezdne, żeby miał te wagony. A te, co miałem w RegioJet, dałem do tych oryginalnych, bo one są leciutkie. One nie, nie są dociążone. Tu mam też jeden ludzików. I pozamieniałem wózki sobie. I tutaj mam wózki z kłami Piko i mam lepsze funkcje jezdne. A na tamtych wagonach muszę mieć, mogę mieć te, bo te, dlatego tak zrobiłem, bo te wagony będą często używane i to wolałem, żeby miały lepsze koła. I lokomotywa Skoda Reda seria trzysta sześćdziesiąt trzy w malowaniu RegioJet. Fajna lokomotywa Lima. Także mam teraz piękny składzik RegioJet. Zawsze o takim składzie marzyłem, bo też jakby nie było, fajne kolory. Moje ulubione żółte. Lokomotywa firmy Lima. Oczywiście z obudowy, z obudowy B R dwieście szesnaście wyciąłem bufory, odciąłem i przykleiłem na model kartonowy Skody. Tak się prezentuje. Przepiękne, przepiękna lokomotywa. Także teraz będzie często tutaj witana na tej makiecie, często będzie grzała.
Ale niestety musiałem ją nakrętkami dociążyć. Także jest tutaj bardzo silny balast i elegancko jeździ. Mam też takie, tak jak mówiłem, oświetlenie na tej środkowej makiecie, na taki pilocik, to ona, moja żonka to miała za telewizorem, ale to się jej odkleiło. To ja sobie tu przykleiłem. O, to jest takie coś takiego. Do pilota włączyć, wyłączyć. To mogę sobie zmienić na różne kolory. Ten jest najjaśniejszy. Mogę też pilotem ściemnić, rozjaśnić, bo mogę też coś takiego zrobić. Coś takiego. O, flash. I tu mi tutaj o migające. Tutaj raz, raz ciemno, raz jasno. Zmiana kolorów. To było do, do telewizora i to z tyłu się podłączało kabelkiem, to się z tyłu za telewizorem to wklejało na taśmę dwustronną, to była taka taśma. I chyba z tydzień czasu za telewizorem świeciło nam ściankę, ale taśma klejąca dwustronna po prostu się odkleiła, z telewizora to spadło. To ja to tu przykleiłem na super glue. No tak to jest na pilocika. Fajnie to wygląda. Że mogę sobie kolory zmienić. To jest białe akurat. I tam coś nawet fajnie oświetla. Myślałem, że będzie słabiej widoczność, ale to jest podłączone do takiej ładowarki jak do telefonu. A z tyłu można było podłączyć to do telewizora, można podłączyć to do laptopa, to wszędzie, nie? I takie mam to oświetlenie. Te, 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 te. Jeszcze przejażdżka nowym nabytkiem. Elegancki składzik. RegioJet.
A że kolejny model kartonowy w wersji jeżdżącej nie szkodzi, ale jest przepiękna. Skoda trzysta sześćdziesiąt trzy. Dobra, to kończymy nagrywanie i domek dalej kleję. Domek na modułek, bo trzeba jak najszybciej skończyć. Mam tydzień czasu, żeby ją do piwnicy znieść. Ten modułek. To na razie. Cześć. Witam, raczej witam. <laughs> Do następnego, hej.